Gdzie by się tu wybrać? Nasz niezbędnik kulturalny stanowi jedynie wybór zapowiedzi wydarzeń, tych nadesłanych i tych nienadesłanych. Nie licząc teatralnych premier, nie znajdą więc w nim Państwo repertuarów teatru czy kin, ale raczej zapowiedzi koncertów, wernisaży wystaw, wykładów i spotkań, o ile dostępny jest plakat danego wydarzenia.
osiemnastego marca we wtorek o godzinie siedemnastej Dom Kultury Westerplatte zaprasza na projekcję filmu Ceramiczna rewolucja oraz spotkanie z reżyserką Dominiką Mietelską-Jarecką. Czy błoto może odmienić wieś? Zapraszamy na wyjątkowy film dokumentalny o ceramice i wieloletniej działalności spółdzielni Kamionka w Łysej Górze, piszą organizatorzy. Dokument stanowi hołd dla łysogórskiej ceramiki, klasyki designu i ważnego elementu polskiej sztuki użytkowej. To głos w obronie stopniowo znikającego ceramicznego dziedzictwa. Jego historię poznacie poprzez relacje świadków i pięknie sfilmowane detale ceramicznych mozaik w całej Małopolsce. Film opowiada też o realizacjach z Tarnowa. Spotkanie z Dominiką Mietelską-Jarecką, scenarzystką i reżyserką Ceramicznej Rewolucji, poprowadzi Dorota Omylska. Film zrealizowany przez Małopolski Instytut Kultury w ramach programu Wywoływane Historie. Również w Domu Kultury Westerplatte, ale w środę dziewiętnastego marca o godzinie dziesiątej do godziny trzynastej odbędzie się kolejna edycja zajęć gordonowskich dla dzieci Muzyka dla smyka. Rodzimy się z naturalnym talentem muzycznym. Pomóżmy dzieciom go utrzymać. Zapraszamy na zajęcia umuzykalniające oparte na metodzie gordonowskiej, które rozwijają wrażliwość muzyczną i kreatywność w sposób naturalny i pełen zabawy, zachęcają organizatorzy. Podczas spotkań dzieci wraz z opiekunem uczestniczą w zabawach muzycznych. Wykorzystywane są melodie bez słów, rytmiczne sekwencje i ruch, by wspierać wszechstronny rozwój dziecka. Wstęp jest płatny, czterdzieści złotych od uczestnika wraz z jednym opiekunem. Zajęcia odbywają się w dwóch grupach wiekowych, od zera do osiemnastu miesięcy o godzinie dziesiątej i od osiemnastu do trzydziestu sześciu miesięcy zajęcia o godzinie jedenastej piętnaście. Grupa jest ograniczona do dziesięciu miejsc. Obowiązują zapisy prowadząca Magdalena Zaranek, absolwentka muzykologii, nauczycielka, certyfikowana trenerka zajęć gordonowskich. I znów Dom Kultury Westerplatte. W piątek dwudziestego pierwszego marca o godzinie osiemnastej odbędzie się dżem poetycki i prezentacja pierwszego e-tomiku poetyckiego Dom Q, czyli improwizowana recytacja poezji w dowolnej aranżacji.
Jak zachęcają organizatorzy tego przedsięwzięcia, tutaj każdy ma wstęp i każdy może wystąpić. Nie ma ścisłego scenariusza wydarzenia. Jest czas, miejsce i poezja, do której wracacie albo którą tworzycie. Pierwszy tomik dżemu poetyckiego zaprezentujemy podczas tego wydarzenia. Wiersze recytowane przez Was w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zostały złożone graficznie i zilustrowane przez uczniów z Pracowni Projektowania Graficznego Liceum Sztuk Plastycznych w Tarnowie, prowadzonych przez Magdę Kopczyńską-Kołodziej i Janusza Jędrzejczyka. Zostańcie autorami drugiego tomiku. Wydarzenie przybierze formę, jaką zechcecie mu nadać: recytacji, czytania wiersza na rolę, zaśpiewania poezji z podkładem muzycznym albo prezentacji na ekranie. Osoby chcące zaprezentować swoje wiersze prosimy o zgłoszenia mailowe do koordynatorki projektu d kropka omylska małpa t c k kropka p l. Nadchodzi jedno z najbardziej ekscytujących wydarzeń tej zimy. Przygotujcie się na niezapomniane emocje, wspaniałą atmosferę i wspólne morsowanie nad Kakałko, zalew Podlesie Dębowe koło Żabna przy Leśnej Przystani. W sobotę dwudziestego drugiego marca o godzinie dwunastej po uprzednich zgłoszeniach otwarty zostanie czwarty zlot morsów powiatu tarnowskiego. Z żartami nie ma żartów. Przekonać się będzie można o tym w sobotę dwudziestego drugiego marca o godzinie piętnastej trzydzieści i o godzinie osiemnastej trzydzieści w Centrum Sztuki Mościce, kiedy to z programem o tym tytule wystąpi kabaret młodych panów obchodzący właśnie swoje dwudziestolecie. W najnowszym programie widzowie będą mieli okazję ponownie spotkać się z ulubionymi postaciami, które na przestrzeni lat wywoływały najwięcej śmiechu i wzruszeń. Nie zabraknie także momentów pożegnań z postaciami, które na zawsze zapiszą się w historii kabaretu. Program zapowiada się jako wyjątkowa mieszanka satyry, inteligentnego humoru i ostrej obserwacji otaczającego nas świata. Kabaret Młodych Panów po raz kolejny będzie udowadniał, że humor to potężna broń, z którą nie ma żartów. Nie spoczywamy na laurach, mówią artyści, zapewniając, że w programie Z żartami nie ma żartów widzowie zobaczą wyłącznie premierowy materiał. Bilety w cenie sto dwadzieścia i sto czterdzieści złotych. dwudziestego drugiego marca o godzinie dziewiętnastej będzie można również wybrać się w sentymentalną podróż po rockowych wspomnieniach i dźwiękach bluesa z zespołem Dżem, z nowym wokalistą. Mówi się o nich polscy Rolling Stonesi i faktycznie coś w tym jest.
Choćby ze względu na źródła muzyki, żonglowanie stylami, konsekwencję. Ze względu na staż, pod względem którego coraz mniej mają równych. Ze względu na nieharcerski tryb życia oczywiście też. No i ze względu na skomplikowane, niewolne od dramatów dzieje. Dżem, polski zespół muzyczny grający muzykę z pogranicza rocka i bluesa, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku założyli bracia Adam i Beno Otrębowie oraz Paweł Berger. Zaliczany do najważniejszych zespołów w historii polskiej muzyki rockowo-bluesowej. dwudziestego drugiego marca, godzina dziewiętnasta, Arena Jaskółka. Bilety sto dziewiętnaście sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, dostępne między innymi na biletyna kropka p l. Na niedzielne popołudnie dwudziestego trzeciego marca o godzinie piętnastej Centrum Sztuki Mościce zaprasza do siebie na spektakl dla dzieci Złodziejski Majster. Jak to? Złodziej ma być bohaterem przedstawienia? Ktoś zaraz zapyta. A czemu nie, odpowiem, jeśli jego przykład powie nam o czymś ważnym albo czegoś nas nauczy, twierdzą organizatorzy. Spektakl adresowany dla dzieci od piątego roku życia, bilety w cenie dwadzieścia pięć trzydzieści pięć złotych. Mistrzowie World Music, uznani szczególnie na europejskiej scenie muzycznej, wystąpią w Tarnowie. dwudziestego trzeciego marca w piwnicach Tarnowskiego Centrum Kultury rozbrzmi żywiołowa mieszanka bałkańskich rytmów, orientalnych melodii i autorskich kompozycji zespołu Dikanda. Dikanda to szczeciński zespół, który od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku nieprzerwanie tworzy muzykę, łącząc autentyczność z odwagą eksperymentowania. Ich twórczość to niezwykłe spotkania z brzmieniami Bałkanów, Izraela, Kurdystanu, Białorusi, Indii i innych zakątków Orientu z wyraźnym akcentem na bałkańskie i cygańskie inspiracje. Zespół wyróżniają nie tylko oryginalne kompozycje, a także pozornie pozbawione znaczeń śpiewane słowa w wymyślonym języku emocji i serca Dikandisz. Najważniejszy w twórczości zespołu jest przekaz, który jest relacją między artystami a publicznością. Koncert odbędzie się w niedzielę dwudziestego trzeciego marca o godzinie siedemnastej w piwnicach T C K. Bilety w cenie siedemdziesięciu złotych.